No tak, no strzały celne po naszej stronie, strzały niecelne po naszej stronie, ale tym się nie wygrywa meczu, bo wygrał zespół grający bardziej rozsądnie, grający trochę bezpieczniej, który w decydujących momentach, a w fazach przejściowych swoje sytuacje po prostu potrafił wykorzystać, a my nie. Bo faktycznie inaczej by się to ułożyło, gdybyśmy my wyszli na prowadzenie, a mogliśmy. Ja już nie zdążyłem wziąć czasu, bo już miałem kartkę w ręku, bo widziałem, jaka była intensywność i zmienność sytuacji w jednej i z drugiej strony i to przeciwnik wyszedł na prowadzenie. Takich bramek trochę nie powinniśmy puszczać, bo gramy z mistrzem Polski i mecz jest w miarę wyrównany, a mówię, a bardzo głupie bramki, które nie powinny nam się zdarzyć. Bramki numer 4 i 5 to już były konsekwencją trochę odkrycia się, troszeczkę zaryzykowania, pójścia jeszcze agresywniej na przeciwnika, a od tego momentu już Piast grał świetnie, bardzo szybko operował piłką. Są bardzo mobilni, grają na 1-2 kontakty i tu było ciężko ich spresować, aczkolwiek no w całym meczu bardzo dużo piłek odzyskaliśmy w tym pressingu i stworzyliśmy sobie naprawdę świetne sytuacje. No ale byliśmy nieskuteczni. No, kolejny mecz, gdzie strzelamy mało bramek, być może już trudy tych playoffów widać po prostu po nas, bo po niektórych zawodnikach to widać bardzo. Ale się nie poddajemy. Już powiedziałem chłopakom w szatni, jedziemy do Gliwic z wiarą, że odwrócimy jeszcze losy tego medalu, bo tego pragniemy, bardzo tego chcemy. No, jeżeli przegramy tą rywalizację, to trudno, ale wiemy, że damy z siebie wszystko. Wygra zespół lepszy, czy to będziemy my, czy Piast. No jak wygra Piast, no trudno, ale my naprawdę się nie poddamy i nie pojedziemy tam po to, żeby w sobotę Piast się cieszył z tego. Musimy się zregenerować, musimy się pozbierać, musimy przede wszystkim poprawić nasze błędy, zagrać troszeczkę rozsądniej i skuteczniej. No to jestem optymistycznie do tego nastawiony.
Na pewno wynik nie odzwierciedlał tego, co działo się na hali. Mieliśmy dużo swoich sytuacji, ale dzisiaj byliśmy bardzo nieskuteczni w ataku. Dużo było też faz przejściowych, traciliśmy w ataku za szybko piłkę i rywale byli bardzo skuteczni i po kilku kontratakach udało im się strzelić piłkę do siatki. Tak, gdy strzeliliśmy pierwszą bramkę, chcieliśmy pójść za ciosem. Bramkarz z Gliwic bardzo dobrze bronił i nie udało nam się strzelić kolejnej bramki. A gdy przeciwnik już strzelił trzecią i czwartą bramkę, to już wiadomo, każdy głowę spuścił i czekaliśmy na koniec meczu.
I think that for us and for Leszno is the same. Those are the matches, or these are the matches that no one want to play.
Everybody wants to go to the final.
I dla nas, i dla Leszna to taki mecz, w którym nie chcielibyśmy brać udziału.
They want to go to the final. We
Dla obydwu zespołów celem nadrzędnym była gra w finale.
wanted to go to the final, and there are the matches that
Nikt tak naprawdę nie chce grać w finale pocieszenia. Nikt nie chce też zająć czwartego miejsca.
no one, like I said before, no one wants to play. And but if you win, okay, it's better to third and fourth.
Musimy jednak docenić to, co udało nam się osiągnąć w ciągu 10 miesięcy.
But really, really, I think in Leszno the same, of course. Both teams want the final, not third and fourth places. And then, but we must lead with this, and you must try, because we must respect all the work that we made in 10 months, and respect our club, of course. Yes, but as I said, you it's like yes, we want, of course, as I said to you, for respect for our club, and it's better to be in and to take the bronze medal.
Zagraliśmy w europejskich pucharach, teraz walczymy o brązowy medal.
But our goal was not this one.
Jednak głównym naszym celem była obrona mistrzowskiego tytułu.
And it's a feeling like, it's not a good feeling that we have since last match.
Czujemy niedosyt. Oczywiście w Gliwicach postaramy się wygrać mecz numer 2 i zdobyć medal.
No, but we try, of course, we try now in Gliwice, try to win the second match, and to take the bronze medal just like this, and to finish the season, and to make better last season, no, next season, and to give our congratulations to Lubaw and to Rekord.
I chciałbym pogratulować na koniec Lubawie Rekordowi gry w finale. Zasłużyli na to.
They are in final. They deserve it, of course.
No, najpierw się odniosę do pierwszej części dokładnie. Chcieliśmy wygrać, tym bardziej mecz wyjazdowy, na pewno bardzo ciężki, bo w pierwszej rundzie przegraliśmy tu z drużyną z Leszna, także pamiętaliśmy to, że tu naprawdę ciężko się gra, ale myślę, dobrze weszliśmy w mecz, strzeliliśmy bramkę, ten mecz się ułożył gdzieś dobrze dla nas, aczkolwiek nie można powiedzieć, bo jednym z bardziej wyróżniających się zawodników naszej drużynie był bramkarz Kryl, także naprawdę Leszno miało multum sytuacji, żeby odwrócić losy tego meczu. Udało im się strzelić bramkę na 2-1 i no nie ma co ukrywać, było gorąco, dopiero gdzieś ta bramka na 3 i 4 uspokoiła ten mecz. Widać było, że powietrze zeszło z Leszna i wtedy już zaczęliśmy w pełni kontrolować ten mecz. No tak, ale wiadomo, że lepiej się gra piłką niż za nią biega, więc to też jest zabieg taki. No nie ukrywam, za 3 dni bodajże mamy kolejny mecz z Lesznem, także lepiej, żeby oni biegali niż my i dlatego tak wystąpiliśmy na koniec.